Pokój i dobro. dziewiętnastego listopada wspominaliśmy w liturgii świętą Agnieszkę z Asyżu. To młodsza siostra rodzona świętej Klary i o niej chciałam Wam dzisiaj troszkę opowiedzieć. Zapraszam serdecznie. Święta Klara, pociągnięta przykładem świętego Franciszka, rozpoczęła nową, nowy sposób życia w kościele dla kobiet i bardzo szybko jej śladem podążyły inne, kolejne kobiety. Najpierw wśród jej najbliższych, czyli krewnych, przyjaciółek. Pierwszą, która poszła w jej ślady, była jej młodsza siostra Agnieszka. Urodziła się około tysiąc sto dziewięćdziesiątego siódmego roku. Najprawdopodobniej na chrzcie otrzymała imię Katarzyna. Była bardzo związana ze starszą siostrą Klarą, bardzo ją kochała, ale wydaje się, że początkowo raczej pragnęła dla siebie życia po prostu rodzinnego za przykładem swojej matki. Chciała mieć po prostu męża i dzieci. Natomiast kiedy Klara opuściła potajemnie dom, poszła za Franciszkiem braćmi, rozpoczęła nowy sposób życia. Właściwie jeszcze nawet nie dotarła do San Damiano, była najpierw w opactwie benedyktynek, później w, w klasztorze świętego Anioła z Panzo. Agnieszka nie mogła dłużej usiedzieć w domu. Źródła mówią, że pierwsze modlitwy, jakie Klara zanosiła po opuszczeniu domu, były właśnie w intencji Agnieszki. Przeczytam fragment żywotu świętej Klary, który właśnie o tym wspomina. Ta zgodność i bliskość ducha, jaką w świecie przeżywała razem z siostrą, stała się między nimi zespoleniem woli w służbie Bogu. Prosiła więc usilnie Ojca Miłosierdzia, żeby świat stracił całą atrakcyjność w oczach siostry Agnieszki pozostałej w domu, żeby Bóg stał się jej słodyczą i odwiódł ją od zamiaru cielesnego małżeństwa, zwracając jej miłość ku sobie, iżby wspólnie z nią poślubiła oblubieńca chwały w wieczystym dziewictwie. Tkwiła w nich bowiem przedziwna wzajemna miłość, która sprawiała, że ich niezwyczajne rozłączenie dla jednej i drugiej było bardzo bolesne, chociaż w odmienny sposób przeżywane. Te modlitwy Klary okazały się bardzo skuteczne, ponieważ już po szesnastu dniach Agnieszka czy Katarzyna za przykładem swojej starszej siostry opuściła dom rodzinny. Dołączyła do niej, tak jak wspomniałam, u świętego Anioła z Panzo. Nie wiemy dokładnie dzisiaj, jaka wspólnota wtedy tam się znajdowała. Mówiłam zresztą chyba o tym w innym miejscu.
W każdym razie no, dziewczyny przepełnione wielkim szczęściem, że znowu mogły się spotkać razem. Jednak ta ich radość nie trwała długo, bo rodzina zareagowała jeszcze bardziej, można powiedzieć, gwałtownie i agresywnie niż w, niż w przypadku Klary. Biograf opisuje tutaj pewien cud, też już chyba o tym opowiadałam w innym filmie, że kiedy mężczyźni ciągnęli, wlekli, właściwie szarpali Agnieszkę, w pewnym momencie stała się ona ciężka jak ołów, także mimo tego, że było ich kilku, to nie mogli jej ruszyć z miejsca. Rozwścieczony wuj Monaldo, który był głową rodziny, chciał uderzyć Agnieszce w te, Agnieszkę w takim akcie desperacji. Było to niebezpieczne, ponieważ był po prostu uzbrojony, pewnie miał też jakąś rękawicę. Zamachnął się, ale jak mówi bio, biograf, ta ręka w jakiś sposób została nagle sparaliżowana, dotknięta bardzo ciężkim bólem, także wuj nie mógł jej uderzyć, nie mógł nic robić. No i mężczyźni zostawili Agnieszkę pokonani i ona szczęśliwa powróciła do Klary. I właśnie jakby dzięki temu też wydarzeniu, ponieważ Agnieszka wykazała się tak wielkim męstwem, stawiała czoła grupie mężczyzn, to Franciszek właśnie nadał jej imię Agnieszka na cześć świętej młodej męczennicy rzymskiej. Niedługo po tym trudnym wydarzeniu siostry przeniosły się do San Damiano i tam już pozostały. Klara do końca swojego życia, Agnieszka, chociaż miała takie pragnienie, aby pozostać zawsze blisko swojej starszej siostry, to po pewnym czasie, kiedy osiągnęła pewną dojrzałość, Franciszek uznał, że była do tego gotowa i się nadawała, poprosił ją o taką posługę, aby we Florencji, gdzie była grupa kobiet, które chciały żyć właśnie na wzór San Damiano, aby tam Agnieszka się udała, aby tam wprowadziły, wprowadziła te siostry właśnie w ten sposób życia. Różne są tutaj teorie czy jakieś hipotezy naukowców. Nie, nie wiemy dokładnie, w jakich latach tam była. Podaje się, że prawdopodobnie tysiąc dwieście dwadzieścia osiem trzydzieści. No, inne hipotezy mówią, że była w Perugii. I właściwie jest przynajmniej kilka klasztorów we Włoszech, które się szczycą tym, że zostały założone, zapoczątkowane właśnie przez e, świętą Agnieszkę. Wśród nich w Weronie, w Wenecji, w Padwie i Mantui. Skąd takie wątpliwości? Dlaczego nie możemy podać pewnych faktów, tylko mówimy o pewnych hipotezach i różnych wersjach?
No, z jednej strony to wszystko działo się osiemset lat temu i wtedy podejście do, do historii, do faktów, do zapisywania tego wszystkiego, trzymania się dat, no było inne niż dzisiaj i pewnie nikt aż tak do tego wagi nie, nie przywiązywał. Po drugie, te osiem wieków historii e, to też e, historia burzliwa we Włoszech, tak jak nie tylko w Polsce <laughs> mamy burzliwą historię. Różne dzieci, rzeczy się działy, również w klasztorach. Klasztory były zamykane, zdarzały się jakieś grabieże, pożary i tak dalej, więc pewnie nie wszystkie źródła, nawet jeśli były, zachowały się do, do dziś. A po trzecie, trzeba też wiedzieć, że święta Agnieszka była bardzo czczona jako siostra świętej Klary. Źródła jasno tutaj podają, że Klara przez całe swoje życie była w San Damiano, nigdzie, nigdzie się stamtąd nie ruszała. Ale można było przynajmniej sobie przypisać właśnie, że na początki naszej wspólnoty czy naszego klasztoru związane są ze świętą Agnieszką. I tak w późniejszych wiekach właśnie klasztory czasami sobie tak troszkę ubarwiały <laughs> historię swoich wspólnot i, i gdzieś ta Agnieszka u początków się pojawia, ale chyba trudno to udowodnić i wykazać, że tak faktycznie było. Natomiast najbardziej prawdopodobna, i tak mówią uczeni, jest właśnie Florencja i Perugia. Nie ma zbyt wiele źródeł dotyczących świętej Agnieszki z Asyżu. Główne źródła, z których czerpiemy na jej temat informacje, to po prostu te źródła, które mówią o świętej Klarze. Natomiast w tych naszych książkach, które już nieraz tutaj pokazywałam, czyli Pod stopami Kościoła, Utkana z jasności, gdzie zebrane są źródła klariańskie, to właśnie pod stopami Kościoła znajduje się tłumaczenie listu, który napisała święta Agnieszka do świętej Klary. Według tradycji napisała go z Florencji, aczkolwiek nie jest to pewne. W tym liście wyraża pełną bólu tęsknotę do swojej siostry, ale także mówi o tym, że ta wspólnota, którą zastała, przyjęła ją z wielką miłością. Także, żeby tak, jeśli ktoś chciałby poznać bardziej też oprócz Klary również jej młodszą siostrę, to, to myślę, że warto przeczytać choćby ten list. Jego tłumaczenie jest tutaj w tej książce Pod stopami Kościoła. Natomiast w tej drugiej, Utkana z jasności, wśród innych źródeł hagiograficznych dotyczących świętej Klary jest też taka le- legenda zatytułowana Legenda o Klarze z Asyżu oraz o Agnieszce z Asyżu i ich matce Ortolanie. To jest legenda z tysiąc pięćset ósmego roku, czyli początek szesnastego wieku, napisana w takim ludowym języku weneckim, więc ze starowłoskiego również została tutaj przetłumaczona. Bardzo ciekawy tekst, także też zapraszam do lektury Utkana z jasności.
Ponieważ nie wiem, czy będę robić osobny film na temat Ortolany, jeszcze się zastanowię, więc powiem tylko w dwóch słowach już tutaj, że o niej mamy jeszcze mniej informacji, ale myślę, że jest to bardzo piękne, że Ortolana, czyli mama świętej Klary, świętej Agnieszki, również ich młodszej siostry Beatrice, która również dołączyła do San Damiano, to również ona należała, po latach wstąpiła właśnie do wspólnoty, którą założyła święta Klara, więc y, możemy powiedzieć, że święta Klara była matką swojej mamy rodzonej. Y, ich relacja też jest piękna, o niej też możemy przeczytać. Y, tych informacji jest niewiele, ale coś tam da się wyłuskać, więc y, no, to jest takie piękne, że, że za Klarą poszły nie tylko jej młodsze siostry, ale również jej matka, która zapragnęła takiego życia i, i ostatnie lata swojego wdowieństwa spędziła już jako właśnie siostra uboga w San Damiano. Już tak podsumowując, myślę, że jest to takie piękne, że ta więź duchowa może być jeszcze silniejsza niż ta więź taka biologiczna. Była Agnieszka i Klara siostrami rodzonymi, ale to, co jeszcze bardziej je łączyło, co było motywem ich życia, to była ich wiara, wspólna, wspólne też powołanie, prowadzenie jednego stylu życia. Agnieszka też, pomimo ogromnego przywiązania do swojej starszej siostry, potrafiła to jakoś przekroczyć i jeśli na prośbę świętego Franciszka zostawiła swoją starszą siostrę, aby wprowadzać ten styl życia, który podjęły również w innych miejscach, więc nie wiemy dokładnie ile lat, ale jakiś dłuższy czas spędziła poza San Damiano. Więc to jest takie piękne, że ta ich więź duchowa, myślę, że była mocniejsza niż ta więź właśnie biologiczna. Z drugiej strony mnie też zachwyca, że jak mocne musiało być też świadectwo Klary. Zresztą podobnie było w przypadku Franciszka, że właśnie poszły za nimi osoby takie najbliższe, krewni, przyjaciele z dawnych lat, którzy można powiedzieć znali te osoby od podszewki, może znali też ich słabości, a jednak ich świadectwo było na tyle mocne, że, że poszli. Wiemy, że ich przykładem. Wiemy, że czasami łatwiej nam się zachwycać obcymi niż swoimi i wśród najbliższych jakby łatwiej nam dostrzegać mankamenty, wady, słabości niż dobro. Więc myślę, że świadectwo zarówno Franciszka, jak i Klary naprawdę musiało być bardzo mocne, jeśli pociągali swoich najbliższych do głębokiego nawrócenia i do pójścia ewangeliczną drogą. Przez wstawiennictwo tych dwóch świętych sióstr, ich mamy też, Agnieszki, Klary, Ortolany, Módlmy się może dzisiaj za naszych najbliższych właśnie, za nasze rodzeństwo, rodziców, może dzieci, wnuki, przyjaciół, może zwłaszcza te osoby, które są gdzieś, straciły wiarę, z daleka są od Pana Boga, gdzieś się zagubiły i potrzebują takiej modlitwy właśnie o wiarę, o głębokie nawrócenie, o przylgnięcie do Pana. Modlitwa Klary w intencji Agnieszka Agnieszki okazała się bardzo skuteczna, więc myślę, że i dzisiaj będzie podobnie. Oddawajmy tym świętym kobietom naszych bliskich. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.